Witam serdecznie. Dzisiaj widzicie, jesteśmy w CS:GO 1v1 z Krystiakuu20. Przywitaj się, kościół,
Dzień dobry.
bo się nie widzę się od 5 odcinków. I dzisiaj robimy tak, że on ma WH 1 HP, a jak tu widzicie, a ja, jak widzicie w tam dolnym lewym rogu, mam 1000 HP. Ogólnie on się będzie wciul męczył, ja sobie będę cisnął z niego bekę i wy będziecie się też cisnąć z niego bekę.
Dobra, no to startujemy.
No startujemy. Dobra.
Czekaj jeszcze. MP podłoga.
Podłoga psycho Krystian.
I jeszcze MP podłoga A.
Dlaczego ty freestyle'a bierzesz?
A nie 9.
Jesteś postrany.
Nie, żeby czy ten. Dobra, nieważne.
No powiedz mi, co ustawiłeś.
I masz ile HP?
No 1000.
1000? Okej.
No kurwisowski. Aha, zadałeś mi 4 HP, nie ma to jak duże obrażenia. No ty masz WH, to masz mega łatwo w sumie. Jakbyś taktyki dał użyć, więc... Nie no, trochę mam łatwiej, bo mam 1000 HP, a ty masz 1. Czy mam 1000 razy więcej HP od ciebie, nie?
No ty coś dostajesz, czy nie?
No trochę tak, 130 żeś mi za...
<laughs> O nie.
Upsi pupsi.
130.
No i beka z ciebie, gości, tak będzie wyglądał ten odcinek, że dałem po prostu 200 HP i ty bez WH1. Nie no, chyba byś ciągle wygrywał. Chociaż bez WH to nie jestem taki tego pewien. Ten, co mnie z Negewa próbuje... No! To jest oszustwo, no! No tak nie można, typie, robić, jak ty masz WH i potem daje mi full auto z Negewa, nie mogę się nawet ruszać. Dobra, ja muszę z kosem chodzić, bo to... No ale z ciebie frajer, gościu. A z pistoletu to mi gówno zrobisz, gościu, szczerze.
Ile masz?
Nagrywam. Z Krystianem teraz.
Przegrywasz.
Mówię, że nagrywam.
A.
No gdzie ty jesteś, ty mendo po prostu? I tak właśnie będzie wyglądał ten odcinek.
<laughs> 506 HP ci zadałem.
Nie, zadałeś mi, typie, dużo. Lepszy.
Komendę wpisz.
Chłop jak kurde zawsze wie. Ty też masz jakieś cheaty, że mi kurde kompa tymi cheatami zeskanowałeś do Robloxa i wiesz, kiedy ja nie wpisuję komendy. Ale menda.
Ale czyli to nie są ode mnie.
No nie wiem. Aha, jednym strzałem mi zadałeś 1 HP. Nie wiem, że tak się da, szczerze.
Jakbyś kiedyś kupił tego Negewa za 5K, to to byłoby wesoło, szczerze. No, Mendo Pisowska. HWDK, jechać Krystiana.
Razy dwa.
JA. Ja. Dobra, gdzie ty jesteś?
Nic.
No ja nie mogę plantować, bo ty mnie będziesz wtedy...
Gdzie ty jesteś? Kurde, znikłeś mi!
Upsi pupsi.
Miksu!
Co za debil.
Tylko 280.
No beka z ciebie, kolego. Kolega się tu trochę męczy będzie.
Negev zadaje więcej, a kosztuje taniej niż to tamto.
Aha. 0-0, przecież ja wygrałem z 4 razy, typie.
Nieprawda. Przecież dopiero zaczęliśmy odcinek. Nie pamiętasz?
A, no tak.
Pisałeś komendę?
Faktycznie. Tak.
Pisałeś?
Tak, możesz już strzelać normalnie.
Ale ja się boję. Dobra, pana moje waha. No kurde!
Debil. Ile trwa odcinek już? 6 minut. No za 4 kończymy.
Ej, no nie, ja chcę dłużej pograć, bo to jest fajne.
No to możemy potem pograć, ale typie, no te odcinki nie mogą...
Ej, komenda!
Jak będą do 20-minutowej i będzie watch time kurde 2%, no to trochę będzie słabe te odcinki. Jak będzie, nie wiem, 6 minut by było, ktoś by obejrzał 3, to już by były... Czekaj, komendę! Fuck! Ty jesteś pojebany.
To mów, że komenda!
No mówię komenda, ten mi kurde dalej strzela, gdy.
Kurde. Shit, shit, shit.
Tak powiedzieli, jak żeś się urodził. Dobra, a co zaplantuję? Tu temat. No! Chłopiak cheatuje. Chłopiak cheatuje.
Ej, bo się zablokowałem w drzwiach! No nie!
<laughs> Beka z typa.
Jeszcze raz, bo to był bug.
Beka z typa.
Pisz komendę.
Dobra. Miało być ostatnio, to kończę. Dobra, ja bym widzę ty, potem jeszcze możemy pograć już.
No nie, nie, ostatnią, ostatnią, dawaj, jeszcze raz.
No nie typie, dobra, ja wiem widzę ty, wbijajcie na kanał Krystiana.
Szybko, szybko, szybko!
No i na razie, pa, cześć, elo.